Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam serdecznie. Witam serdecznie znaki ognia, czyli barany, lwy i strzelce. To jest czytanie na grudzień 2015 i karty już są rozłożone. Za cały rok chcę podziękować Wam serdecznie za dzielenie się na Facebook, na Google+, a w końcu to są za darmo filmiki. Dziękuję za zakupienie czytania na YouTube i na Vimeo. Dziękuję serdecznie za wszystkie lubienie moich filmików, a także za wspaniałe komentarze. No i oczywiście bardzo proszę, subskrybujcie. Bo jeżeli będę widziała, że nic nie przybywa, nic nie przybywa, więc może będę musiała się przerzucić na coś innego, a tego już więcej nie robić, jeżeli nie będzie nowych chętnych. Także bardzo proszę, subskrybujcie, kochani. Ok, i teraz mamy karty rozłożone dla baranów, lwów i strzelców. I powiem, jaka jest energia, bo naprawdę wymagacie osobnego czytania, prywatnego. To jest generalna energia. I teraz co jest dla barana? Otóż dla barana, baran będzie w swoim żywiole. Jest karta ognia, to jest ósemka ognia. A więc co opóźniało się, nie działo się, zatrzymało się koło i dalej nic. Tak teraz się ruszy. Ruszy się, skończone już są opóźnienia i rzeczy zaczną się dziać bardzo szybko. Ja myślę, że grudzień przeleci wam jak z bicza strzelił. Dużo rzeczy będzie działo się naraz. Będziecie bardzo zajęci. Jeśli chodzi o uczucia, warte są odkrycia dla tych, którzy się spotykają, dla tych, którzy się spotkają, dla tych, którzy są w związku. Warto zajrzeć i zapytać siebie, warto tam zostać, czy trzeba odejść. A jeśli chodzi o świat, stoi dla was otworem. Oczekujcie wszystkiego, co jest najlepsze. Macie naprawdę super, super wiadomości. Niebo, druga strona, chce wam bardzo pomóc. A więc nie mogę pomóc, jeżeli nie poprosicie o tę pomoc. Więc nic, tylko trzeba albo modlić się, co jest bardzo dobrze, i prosić o coś, o coś prosić, albo dziękować za to, że to już się stało. I jedno i drugie jest dobre. Ja osobiście wolę dziękowanie. Okay. Jakakolwiek była sytuacja do tej pory, że nie wiedzieliście, Czy to tak, czy inaczej, czy to wyszło, czy nie wyszło, czy to się zakończyło, dobrze czy źle, nic się nie martwcie, Archanioł Michał mówi, sprawa już jest zakończona. Wyjdzie to tak, że będzie dobrze dla wszystkich, nie ma się tutaj co a tym dłużej przejmować. Dla Was jest naprawdę bardzo dobry miesiąc, moje barany. Jest świetna energia. Bo teraz każdy baran będzie przechodził inne rzeczy, ale pamiętajcie, że energia jest właściwa, więc wykorzystajcie miesiąc grudzień na to, żeby coś popchnąć, zrobić, zakończyć, bo macie super, super energię. Moje drogie lwy, otóż lwy będą, to jest trójka wodna. Ja zawsze mówię, że to moja karta, ponieważ trójka to jestem ja i woda jako ryba. Jest to karta bardzo dobra, oznacza świętowanie. Świętowanie, zaproszenie na wesele i dobra zabawa na weselu, na zaręczynach, na chrzcinach, na Sylwestra, na świętach Bożego Narodzenia. Naprawdę fajna zabawa, ale także pokazują anioły bardzo wyraźnie, że potrzebujesz więcej śmiechu, więcej radości w swoim życiu i użyj tej energii grudniowej, żeby się dobrze zabawić, bo z drugiej strony woda to są emocje. Ty jesteś od działania, mój drogi lwie. Natomiast woda jako emocje może nie jest twoją najulubieńszą stroną, bo tutaj masz akurat separację. Teraz ta separacja może być z mężem, żoną, może być z dziewczyną, chłopakiem, może być, bo ktoś wyjeżdża, opuszcza dom, podróżuje, może oznaczać dla każdego zupełnie co innego. Ale ta separacja, widzę, że troszeczkę może cię zasmucić i albo byłeś tak zmęczony, teraz może były kłótnie, teraz jest ta separacja i teraz wreszcie odpoczywasz. I potrzebujesz zadbać o siebie, drogi lwie, odpocząć, odciąć się, zrobić coś takiego, żeby spędzić ten czas samej, samemu, naprawdę oddychając głęboko, ok? I dbając o siebie. I módl się o to, czego potrzebujesz. Módl się i proś, bo jeżeli nie poprosisz, nie otrzymasz. Módl się i proś o to, co potrzebujesz i wierz bezgranicznie, że to się stanie.
Zanim pójdziesz spać, rada jest taka. Powiedz: Archaniele Michale, proszę przyjdź w moich snach i zabierz strach i obawy, a daj mi wiarę, głęboką wiarę w to, że wszystko będzie dobrze. Wypełnij mnie siłą, odwagą i pewnością siebie. Także możecie troszeczkę się czuć może pod koniec roku, że zabrakło wam wiatru pod waszymi skrzydłami. Niemniej jednak to jest wszystko do zastąpienia. Zobaczymy, co będzie dla was w roku 2016. Te filmiki też już niedługo nadchodzą. Kochane moje drogie strzelce, dla was zaczyna się pierwsza wiadomość, jest ekstra, to jest znak ziemski, ziemia, czyli coś solidnego, coś praktycznego, sukces, pieniądze i tak dalej. Przychodzą do was jakieś pieniądze, jakaś dobra wiadomość. Chcecie robić coś, co macie ochotę robić coś, co sprawi wam więcej przyjemności. Nawet możecie pomyśleć o tym, żeby uczyć się czegoś nowego, że to, co robiliście do tej pory, jest fajne, ale chcecie, żeby to było coś bardziej interesującego. Macie na to absolutnie zielone światło. Dla tych, którzy kogoś dopiero co spotkali albo spotkają w grudniu, to może być ten one, ten właściwy, ta właściwa osoba. I może tak też być, że już wy znacie tę osobę, a teraz nagle okaże się w grudniu, że ktoś powie, że temu komuś na was zależy, co jest super. Dla innych wkrótce spotkacie w 2016 roku i podejrzewam, że na początku, ale musicie zadecydować, czego chcecie, moje drogie strzelce. Bo może tak być, że wy chcecie kogoś spotkać, ale tak naprawdę nie wiecie, jak ten ktoś ma wyglądać koło was, jak się czujecie z tą osobą. I trzeba zadecydować, okej, to jest to, co jest dla mnie ważne, to jest to, co jest dla mnie istotne i to otrzymacie. Natomiast dla innych, i patrzcie, dla was aż 3 karty wyciągnęłam, bo tak miałam podyktowane, trzeba będzie odejść od kogoś albo oczyścić swoją energię po tym kimś, kto odszedł. Bo naprawdę wyglądacie na bardzo, bardzo zmęczonych. Okej. Więc trzeba to energię oczyścić. Polecam mój filmik o wybaczaniu i oczyszczaniu energii, jest pod spodem.
Pokazuję też, to jest Grace Card, że potrzebujesz kochać siebie. Nie ma już być doormat, jak to ja mówię, wycieraczką. Tylko pomagać innym, tylko służyć innym, tylko żyć dla innych. A co ty dostajesz w zamian? Wygląda na to, że część strzelców jest bardzo zmęczona. Pamiętajcie, że jesteście stworzeni przez najlepszego artystę, jaki istnieje, przez samego Boga. I nie jesteście żadną wycieraczką. Dla nikogo. Wygląda na to, że dużo was oderwie się od tego, co do tej pory albo robiło, albo z kim było, albo gdzie było. I czas będzie zacząć od nowa. Coś. A może nawet wszystko. Co negatywne, co niedobre, czas zakończyć. Bo 2016 będzie rokiem numer 9 i będzie się dużo kończyło. Modlitwa zawsze ci pomoże, pamiętaj. Modlitwa albo dziękowanie za coś. I ta modlitwa brzmi: drogi Panie Boże i Archaniele Michale, proszę Cię o pomoc w takiej czy innej sytuacji, musicie wymienić. Dziękuję serdecznie za Twoją pomoc i ufam, że będę potrafić iść za Twoim przykładem, za Twoją radą, z wdzięcznością i ja potrzebuję cudu. Proszę, żebyś mi zesłał jak najszybciej. Dziękuję. Amen. Więc może się zdarzyć, że część pod koniec roku będzie czegoś takiego potrzebowała. Ok? Szybkiej pomocy. Zacznie się na pieniądze, bardzo dobrze, jakaś dobra nowina. Potem z tymi związkami może być bardzo różnie. Pamiętaj, że masz siebie szanować, czyli może ktoś gdzieś nagle zechce odejść, pożegnać nas, wyjechać, zostaniemy sami. Sami my, strzelcy, chociaż ja strzelcem nie jestem. W każdym bądź razie część z Was będzie też i potrzebowała odejść i odsunąć to, co negatywne, co już nie służy, za co nie czujecie wdzięczności czy szacunku. Lekcja dla wszystkich. Życzę cudownego miesiąca, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, kochani, i do kolejnego razu.